Dzień dobry, dzisiaj karta dnia i karta rady na dzisiejszy dzień, na 14 kwietnia 2021 roku. Zobaczymy, co karty chcą nam pokazać, jakie energie nas będą dzisiaj otaczały i co się będzie działo. Co dużo kart chciało uciec. Trójka kielichów i dziewiątka monet. Karty sugerują, żeby dzisiaj wyjść gdzieś, iść na jakieś spotkanie, zrobić coś dla siebie, zrobić sobie tej dziewiątce monet, sprawić sobie jakąś przyjemność, skupić się na sobie. No, nie możemy jakoś się za bardzo upiększyć, ale możemy w salonach kosmetycznych, czy w zakładach fryzjerskich, czy salonach fryzjerskich, ale możemy to zrobić same. Zadbać o, nie wiem, zrobić sobie maseczkę, wyjść do ludzi, wyjść do przyjaciółki, napić się, przepraszam, wina, czy zrobić coś dla siebie, żeby być o tak jak ta pani na tej karcie zadowolona. Ona jest zadowolona, ona jest szczęśliwa, ona jest ładna, ona jest uśmiechnięta, a tutaj się bawią trzy dziewczyny, imprezują. Także dobry dzień na spotkania towarzyskie, dobry dzień na manifestowanie pozytywnych rzeczy. O, dzisiaj manifestujemy. Zdejmujemy maski i lecimy, ale ze sobą, tak? Tak dzisiaj jesteśmy trochę egoistkami, egoistami. A zdrowy egoizm jest bardzo dobry moim zdaniem, także. A także życzę Wam, chłopaki i dziewczynki, <laughs> miłego dnia i do usłyszenia. A mam zamiar dzisiaj jeszcze zrobić rozkład partnerski, ale nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. Zobaczymy. Pa, pa. Miłego dnia Wam życzę.